Tej marki dawno nie używałam. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowości od marki Loreal. Tak naprawdę na tej marce bardzo mało się skupiam. Testuję czasami coś, ale nie jest to zbyt częste. Tak naprawdę w ostatnim roku testowałam na pewno Loreal Panorama, czyli ich tusz, który no bardzo jest fajny, bardzo mi się on podoba. No i drugi produkt to korektor, który również mi się sprawdził, czyli True Match Radiant Serum. Więc mam no, takie pozytywne wrażenia na ten moment, więc zobaczymy, co tutaj tym razem wyszło nowego. Znalazłam rozświetlający róż, rozświetlacz, olejki do ust i tusz, także pozamawiałam część z Zalando, część chyba z Ezebry, może coś z Cocolity też tutaj mam, chyba błyszczyk zamawiałam na Cocolicie, no nie pamiętam, w każdym razie z różnych stron zamawiałam, bo to też w różnym czasie wychodziło, a ja tak obserwuję po prostu nowości i jak coś pojedynczego się na przykład pojawia, to zamawiam i potem sobie dzielę na filmy i tak czekają, czekają, aż w końcu coś tam sobie właśnie przetestuję. Także ja jestem ciekawa. Wiem, że niektórzy L'Oreala nie lubią i okej, każdy ma, wiecie, prawo do jakichś tam swoich właśnie opinii na dany temat. Jest duży wybór, jeżeli chodzi o marki i o kosmetyki, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A ja jestem właśnie ciekawa, co ta marka nowego wypuściła. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i testujemy. I zaczniemy sobie od różu. Jest to róż w takim opakowaniu w zasadzie jak korektor. Jest to Lumi Liquid Blush, więc no, prawdopodobnie będzie rozświetlający, co już widać tak naprawdę po opakowaniu. Taki kolor dosyć koralowy. Ogólnie jak patrzyłam właśnie na te odcienie, które są, to tak ciężko mi było wybrać, co tutaj sobie wziąć. Więc wzięłam 625 ostatecznie, czyli Glowy Gold Pink. Także i złoto, i gdzieś tam róż powinien tutaj być, no zobaczymy. Ale to jak patrzę, to bardziej taki koral. No ale zobaczymy. I taki duży aplikator. No tak jak mówię, jak korektor troszeczkę. O! To jest taka żelowa formuła troszeczkę. Ona mi przypomina delikatnie o te róże z Maybelline. Ale to jest ten sam koncern, jak dobrze kojarzę, także gdzieś tam, no te formuły mogą być podobne, ale ten jest chyba bardziej napigmentowany. No powiem wam, że ładnie to wygląda. Rzeczywiście wybijają się też te złote tony. Z bliska wygląda to tak, no powiem wam, że bardzo ładnie, ale ja bym powiedziała, że to taki bardziej pomarańczowy właśnie różyk niż różowy. No ciekawe, ciekawe. Mam tutaj pędzelek, więc dziś spróbujemy pędzlem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nałożę sobie na razie tak malutko, bo ja nie jestem do końca pewna, czy on na pewno będzie słabo napigmentowany. O. No dobra, nie jest to jakiś taki zabójczy pigment, ale widać go już. Także na spokojnie można troszeczkę więcej nałożyć, ale też bez przesady, wydaje mi się. Ciekawa ta konsystencja, powiem Wam. Taka właśnie delikatnie żelowa, coś takiego. O, i teraz już mamy bardzo fajny pigment.
Gdzieś tam nie muszę 10 warstw nałożyć, jak w przypadku właśnie tamtego z Maybelline różu. No tamten mi się nie sprawdza za bardzo. Przynajmniej ten nowy. No i tak się to prezentuje. Zobaczcie, bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się. Powiem wam, że mi się podoba. Teraz sobie na drugą stronę nałożę. I szybko się rozciera. Też ta formuła jest taka bezproblemowa. Taka właśnie ala żelowa. Kolor ciekawy. Coś innego bym powiedziała. Powiem wam, że mi się podoba. O, podoba mi się. Takie pierwsze użycie. Bardzo przyjemne. No ładnie się to prezentuje i rzeczywiście widać ten złoty poblask, więc tak naprawdę gdzieś tam można by było rozświetlacz pominąć dzisiaj. Natomiast dołożymy sobie. Jutro najwyżej sobie nałożę na jedną połowę właśnie róż, na drugą tylko rozświetlacz, bo rozświetlacz też tutaj mamy, ale bardzo ładnie się to prezentuje. O, zobaczcie troszeczkę bliżej. Widzimy właśnie i ten róż, i ten złoty taki poblask. O, teraz. Jak właśnie odbija. No ciekawe to jest. Mogło być mocniejsze jeszcze, jeżeli chodzi o ten blask, ale wiem, że nie każdy lubi taki mocny błysk w różu, więc to jest fajne. To jest właśnie coś pomiędzy. Pomiędzy takim matem totalnym, a czymś mocno błyszczącym. Więc ja uważam, że fajnie. Na razie uważam, że fajnie. A z bardzo bliska wygląda to w ten sposób. A kolejny kosmetyk jest to taki rozświetlacz w sticku. Jest to Lumi Le Glow, czyli ta sama seria, co tutaj w przypadku właśnie różu. I też dobierałam sobie odcień w ciemno. Wydaje mi się, że wzięłam najjaśniejszy, tylko nie widzę tutaj numeru. O, jest pod spodem. 630 Glowy Creme Cheek. Cream Cheek, coś takiego. Więc sprawdźmy sobie. No to jest taki sztyfcik. I wydaje mi się, że ja kiedyś, no dawno już, kilka lat temu, miałam jakiś taki sztyft i prawdopodobnie był on z L'Oreala. I jakoś mi się nie sprawdził, więc jestem ciekawa, jak tutaj się to wszystko sprawdzi. Dziś nałożymy sobie gąbką. Tak wygląda. Raczej taki ciepły szampański bym powiedziała. I całkiem łatwo się nakłada tutaj na swatch. Także dziś spróbuję nałożyć gąbką, jutro po prostu nałożymy na jedną stronę róż, na jedną stronę rozświetlacz, jeszcze sobie zobaczymy po prostu, jak to też będzie wyglądało. A jak coś będzie budziło moje wątpliwości, to i trzeci dzień sobie dogram. A po to robię Wam właśnie kilkudniowe testy. Uuu, o, ładnie widać. O, zobaczcie. Pojawił się rzeczywiście ten rozświetlacz. Mam taką małą gąbeczkę. No, ładnie to wygląda. Podoba mi się. Powiem Wam, że mi się podoba. Ładnie się wklepał. Gdybym nałożyła tak bezpośrednio ze sztyftu, to prawdopodobnie by mi się tutaj wszystko poprzesuwało. Ja już się nauczyłam, że to nie jest najlepszy pomysł, jeżeli chodzi właśnie o takie rozświetlacze.
Przy różu, przy bronzerze zazwyczaj się to sprawdza, przy rozświetlaczach one są zazwyczaj trochę bardziej tłuste, więc raczej nakładam bezpośrednio na pędzel i dopiero na twarz albo na gąbkę, właśnie tak jak to dzisiaj zrobiłam. No powiem wam, że do takiego makijażu clean girl, czy po prostu do takiego delikatnego makijażu dziennego, no to fajna sprawa, ładnie się to połączyło, ładnie to wygląda. Zobaczymy, czy będzie błyszczał po nałożeniu jeszcze pudru. Z bliska się tak to prezentuje. Ja nie wiem czemu, tutaj na noskach wydaje się, że jakbym miała tutaj takie, wiecie, dziury, no ale dokładałam też korektor, tutaj zawsze staram się dołożyć więcej tego produktu, żeby właśnie te moje zaczerwienienia od nosków, od okularów nie wychodziły, a tutaj w aparacie ja to nadal widzę, no ale czasami właśnie aparat troszeczkę wybija takie tony, których nie chcę, ale przynajmniej fakturę skóry dobrze pokazuje zazwyczaj. No, więc tak to się prezentuje w tym momencie. No z bliska już tak kolorowo nie jest, zobaczcie, moim zdaniem tak bardzo ciężko to wszystko wygląda. Trochę by się zważyło, ale to już z bardzo bliska. I spójrzcie, tak to wygląda po przypudrowaniu. Nadal widać blask, ale wydaje mi się, że to bardziej blask z tego różu. Także jutro to sprawdzimy, ale no wygląda to średnio, powiem Wam, jeżeli chodzi tak z bliska. Jak sobie spojrzałam właśnie w lusterko, no to tak, nie bardzo. Tak to wygląda. No z daleka to nie jest jakoś mocno widoczne, ale z bliska no nie wygląda jakoś turbo gładko. Tak trochę jakby właśnie się podważyło. Więc wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie tego rozświetlacza. Z daleka prezentuje się to w ten sposób, dlatego u mnie na kanale bardzo ważne są te zbliżenia, bo jeżeli weźmiecie sobie lusterko i sobie na siebie popatrzycie, to zauważycie to. A z daleka, no to z daleka powiedzielibyście, że mega i rozświetlacz, i róż. Bo rzeczywiście, teraz jak sobie patrzę tak z daleka, to i ten rozświetlacz błyszczy, i ten delikatnie różyk. Więc coś tutaj nie do końca pasuje. Zobaczymy, jak właśnie jeszcze pędzlem sobie poradzi ten rozświetlacz, bo może to jest też kwestia tego, że gdzieś tam ta gąbka trochę jest porowata i może te pory tutaj wyszły tej gąbki, może tak być, bo zobaczcie, ona jest taka dosyć porowata. Chociaż z różem na przykład, czy z bronzerem, kiedy nakładam właśnie tą gąbką, no nie te, inne, ale nie mam takiego problemu. Także coś tutaj nie bardzo wygląda, z daleka jest ładnie, no z daleka jest ładnie, więc gdybym Wam nie pokazała z bliska, to pewnie byście powiedzieli, że o, fajny efekt taki naturalny, więc u mnie macie dokładnie wszystko pokazane. I teraz coś, co mnie bardzo ciekawi, bo zazwyczaj właśnie tusze od Loreal nie zawodzą i ja Panoramę bardzo lubię. Także mam tutaj nowy ich tusz Paradise Big Deal. Opakowanie jest takie jak lusterko, czyli wszystko tutaj odbija, więc nie chcę Wam świecić po oczach. Natomiast zobaczmy, jak wygląda szczotka. Szczotka wygląda w ten sposób. Widzę ją pierwszy raz, bo przebitki będę nagrywać dopiero po odcinku. Trochę jest tutaj jakby wygięta, ale ja nie wiem, czy ona... Chyba to nie jest tak oryginalnie. Trochę ona się chyba wygięła po prostu, bo widzicie? Ona jest jakaś taka... Chociaż może pod kątem taka powinna być. No nie wiem. Zobaczymy, jak będzie tuszowała.
Taka raczej klasyczna bym powiedziała. Chociaż tak jak patrzę, to ona się trochę tutaj zwęża w środku. Więc tak się to prezentuje, ale raczej taka klasyczna silikonowa, o tak bym powiedziała. Sprawdźmy, jak będzie się prezentowała na rzęsach. O! Ja ją dopiero dzisiaj otworzyłam. Mam nadzieję, że nie przyszła otwierana, no ale kupowałam też online, więc nie sądzę. O, trochę mi się korektor na powiece zebrał. O, dobra, zaraz sobie to doklepię. No nie jest jakaś mokra, więc w zasadzie w ogóle nie skleja rzęs. Te rzęsy są niesamowicie rozdzielone od razu. Powiem wam, że ciekawy efekt. Zobaczmy. Ja chyba nie nałożyłam w ogóle pudru na powieki, wiecie, dlatego ten korektor mi zjechał. Tak czasami jest, jak mam do przetestowania kremowe produkty, to staram się nic nie pudrować pod okiem, żeby też tutaj ta okolica się na przykład nie zważyła przez to. No i tak się to prezentuje przy dwóch warstwach, zobaczcie. Ciekawy efekt. Czy robi na mnie takie turbo wow jak Panorama? No niekoniecznie, Panorama chyba fajniejsza, chociaż teraz spójrzcie, jak sobie nałożę jedną warstwę, to taki dzienny efekt rozczesanych rzęs bardzo mi się podoba. Więc też zależy od tego, co chcemy od tuszu. Ale mam też wrażenie, że właśnie im więcej się nakłada tych warstw tego produktu, o teraz sporo nałożyłam, to można uzyskać też całkiem grube takie rzęsy. Pogrubienie, o po prostu. No ciekawy tusz. Nie rzuca mnie może na kolana tak od razu, ale myślę, że możemy się zaprzyjaźnić. No zobaczcie. Tak naprawdę raz tylko tę szczotkę tutaj zanurzyłam. No ciekawe. Mam nadzieję, że się nie posypie. Ale całkiem nieźle wygląda. Próbuję wycisnąć maksimum dzisiaj z tego tuszu, bo jestem po prostu ciekawa, bo tusze Loreal nie są, wiecie, najtańsze. Więc jestem zaciekawiona bardzo. No, całkiem mocne te rzęsy teraz wyszły. Niezły, niezły ten efekt, ale bardzo mi się też podobał ten rozczesany, delikatny efekt, który uzyskałam na początku, więc przy minimalnej ilości można też fajnie sobie delikatnie podkreślić te rzęsy z takim fajnym właśnie rozdzieleniem. No powiem wam, że mi się podoba nawet.
No ładny ten efekt. Tusz? Fajny. W międzyczasie pod spinkami mi się dosyć mocno grzywka rozprostowała, bo ja jednak lubię taką, wiecie, podkręconą. No ale tak się zdarza. W każdym razie przechodzimy do ostatniego kosmetyku i jest to kosmetyk do ust. Widziałam już, że też w Rossmannie w aplikacji jest dostępny i jest to Plump Ambition Hyaluron Lip Oil. Więc jest to jakiś taki olejek do ust. Ja sobie wzięłam odcień 641 Latte Glaze, taki troszeczkę bardziej brązowy powiedziałam, no ale też to wszystko w ciemno brałam, bo wtedy był dostępny tylko chyba na jednej stronie, jak zamawiałam. Wydaje mi się, że to jest Zalando. I mamy napisane, że jest to olejek powiększający usta. Ostrzeżenie. Produkt może wywołać przejściowe uczucie mrowienia, co jest normalnym efektem. Przerwać używanie, jeśli odczuwany będzie nadmierny dyskomfort. Nie stosować na popękane, uszkodzone lub wrażliwe usta. Nie dotykać i unikać kontaktu z oczami. No dobra, czyli taki klasyczny powiększający usta błyszczyk z efektem mrowienia. Zobaczymy. Na ten moment najbardziej mnie mrowiły chyba błyszczyki z NYXa, te Duck i te Start właśnie klikane, które testowałam z zestawów świątecznych. No i jeżeli chodzi o aplikator, to taki fajny, ja go lubię, taki duży właśnie. Więc to jest coś, co akurat wydaje mi się, że jest plusem. I tak się prezentuje słoczyk. Taki widzicie, półprzezroczysty brąz, ale dosyć ciepły. Wolałabym może, żeby był trochę chłodniejszy, no ale taki sobie <laughs> kupiłam w ciemno. I zobaczmy, jakie to będzie uczucie. O! Wiecie, czym to pachnie? Tik-takami. Tymi klasycznymi białymi. Czyli taką trochę miętą? Bo z miętą one są, nie? Czy mentolem? Czymś takim. No, jak białe tik-taki w każdym razie. Ale na ustach nie jest taki ciepły jak na swatchu. Powiem wam, że podoba mi się. Podoba mi się ten kolor, bardzo fajny. No i zobaczmy, czy gdzieś tam to pieczenie wystąpi. Na razie coś czuć, ale nie jakoś bardzo mocno, więc jestem zadowolona. Ale ja już się nauczyłam, że ten efekt może po chwili dopiero wystąpić, także poczekam chwilę i Wam zaraz powiem, jak to wygląda. I tak, delikatnie piecze, czuć to pieczenie, ale nie jest ono takie najbardziej mocne, jakie kiedykolwiek czułam. Także no nie jest <laughs> źle, tak bym powiedziała. Ale sam efekt, jeżeli chodzi o ten błyszczyk, sam kolor może tak, mi się podoba. Dla mnie to pieczenie, wiecie, mogło być, no jest zbędne, o tak, po prostu. Dla mnie to pieczenie jest zbędne, no bo to są takie przejściowe, jakieś takie efekty spuchniętych ust, więc gdzieś tam nie do końca mi się to może podoba. Chociaż jakoś takiego dużego efektu u siebie po prostu nie widzę przy takich produktach. Ale sam olejek podoba mi się. Zobaczymy, jak to jeszcze w ciągu dnia będzie wyglądało. No na razie pieczę. Także w tym momencie jestem tak pół na pół, bo tusz fajny, ten olejek też spoko. Róż mi się podoba, ale jeszcze muszę posprawdzać, jak on będzie wyglądał jutro też na innym podkładzie może. No a ten rozświetlacz też trzeba sprawdzić, bo tak nie do końca jestem pewna, czy on rzeczywiście tak się Troszeczkę waży, brzydko wygląda. No zobaczymy też po kilku godzinach, jak będzie się prezentowało to wszystko na policzku, także widzimy się za kilka godzin. Tak to wygląda po całym dniu, no minęło jakieś 11 godzin w takim, wiecie, łazienkowym świetle i powiem Wam, że w porządku. Ogólnie ładny jest ten róż, ten rozświetlacz też, no więc z daleka no to fajnie to wygląda. Z bliska mam tylko takie właśnie jakieś takie, wiecie, przemyślenia, to jak Wam pokazywałam. Natomiast generalnie fajnie i ten tusz też dobrze wygląda. Wstęp nagrałam Wam już w łazience, no i tak się to prezentuje w tych mocniejszych światłach. Powiem Wam, że generalnie jest w porządku. Tak jak na siebie patrzyłam w ciągu dnia, też w lusterku, to podobało mi się to, więc problem jest tylko gdzieś tam z bliska, ale nie jest to też jakoś strasznie źle. Chciałam dosyć długo przetestować te kosmetyki, nie 8 godzin, tylko właśnie bliżej 12, dlatego że chciałam zobaczyć, czy na przykład ten rozświetlacz się nie zważy, bo coś takiego mi się kiedyś zdarzyło, że gdzieś tam kremowy rozświetlacz się zważył, także chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało, natomiast nie. Wygląda w porządku, nawet chyba lepiej teraz z tym sebum, jak się to gdzieś tam połączyło, niż właśnie jak na samym początku. Ale bardzo mi się podoba ten tusz. Powiem wam, że na początku byłam tak, no w sumie fajnie, ale tak nie wiem, ale teraz bardzo mi się podoba. Nie osypał się, no bardzo fajny tusz, bardzo mi się podoba. <laughs> Będę bardzo często po niego sięgać. Bardzo, bardzo, bardzo. Jeżeli chodzi o olejek, to on też mi się podoba. Gdyby właśnie nie mrowił, to używałabym bardzo często, bo fajnie trzyma się na tych ustach całkiem ten kolor, bardzo fajne nawilżenie czuć w ciągu dnia, więc bardzo mi się on podoba. No, to pieczenie nie jest aż takie mocne, ale no jednak jest. Różowy rozświetlacz też mi się generalnie podoba. No i rozświetlacz kremowy, on fajnie też generalnie błyszczy, a to nieczęsto się zdarza. No natomiast widzieliście, trochę tak wyglądał. Ale mówię, z bliska, z bliska, z daleka no nie było to widoczne, więc duży plus za to, że ten blask nadal widoczny jest. Jutro nałożę z innym jeszcze podkładem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nałożę pędzlem, może wtedy będzie lepiej, także widzimy się jutro. Witam Was w drugim dniu testu, dziś nałożyłam inny podkład, troszeczkę taki lżejszy w swojej formule, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I dziś nałożymy sobie róż na jedną stronę, na drugą stronę sobie nałożymy sam rozświetlacz, żeby też można było zobaczyć, jak to solo wygląda, znaczy solo w połączeniu z bronzerem, bo bronzer na sobie mam. Także najpierw zaczniemy sobie od różu, no i róż dzisiaj nałożymy gąbeczką, tą, którą wczoraj nakładałam sobie rozświetlacz, żeby też zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o gąbkę. Gąbka na pewno troszeczkę więcej produktu zjada, ale dzięki temu mamy taki delikatniejszy też efekt, czyli musimy dołożyć więcej, jak chcemy, żeby był troszkę mocniejszy. Także pędzlem tutaj o wiele mniej produktu zeszło, ale tutaj też mi się podoba gąbką. Ostatnio się przekonałam właśnie do pędzli, do konturowania, chociaż i tak na co dzień <laughs> nie używam generalnie gąbki, bo gąbkę po prostu myję jedną, po makijażu, przed makijażem i jest w porządku, a pędzle, wiecie, to jest więcej mycia. A ja i tak pędzle myję bardzo często.
No bo nagrywam, więc co chwila się kończą, chociaż i tak sporo tych pędzli mam. No ale ja pilnuję bardzo pędzli, bo wiecie, jak ma się taką cerę problematyczną, to lepiej nie kusić losu i nie używać pędzli, które na przykład leżą 2, 3, 4 dni. Oczywiście użyte. <laughs> Żeby też to się nie gromadziło. No wiecie, o co chodzi, już nie będę tutaj Wam więcej gadać, po prostu myjcie pędzle, jak używacie. O. No i tak to się prezentuje. Powiem Wam, że podoba mi się. Ogólnie mi się podoba. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda z bliska. No ale z daleka znowu dzisiaj bardzo ładnie to wygląda. I mamy ten delikatny też blask. Więc to jest fajne. No i dziś zobaczymy sobie, jak to wszystko będzie wyglądało z rozświetlaczem nałożonym pędzlem. Pędzelek mam taki ulubiony do rozświetlacza Ibra 22. Co prawda do suchego rozświetlacza, bo zazwyczaj te mokre nakładam jednak gąbką. No ale chcę zobaczyć też, jak to będzie wyglądało, czy to w ogóle się nakłada. Coś się nałożyło, ale nie jakoś bardzo dużo. O wiele łatwiej i więcej tego produktu przechodzi po prostu na, wiecie, na gąbkę. A tak jak mówię, taki twardy sztyft na podkład, no to będzie to przesuwał. Więc tak nie lubię. O, dobra, pojawia się. Pojawia się ten blask. Także w porządku. Więc nałożę jeszcze ostatnią warstwę. Generalnie ten kolor mi się podoba, bo on jest taki delikatnie ciepły, ale niezbyt żółty, ale niezbyt żółty. Więc fajnie. Teraz go tak dobrze postaram się tutaj wpracować. Myślę, że palcem też będzie fajnie to nakładać, no ale generalnie mi się podoba. Jak na właśnie taki rozświetlacz kremowy, to sam ten blask jest bardzo fajny, bardzo jest w porządku. Także no tutaj jestem na tak, tylko tak jak wczoraj widzieliście z bliska, no nie wyglądał jakoś idealnie na tej skórze. No zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało w tym momencie. No tak się to prezentuje. No tak jak mówię, z daleka i nawet z takiego średnio bliska wydaje mi się, że jest ładnie. No przede wszystkim bardzo ładnie błyszczy. Natomiast z bliska już widzę, że troszeczkę no nie wygląda równo. Zaraz Wam to pokażę. No i tutaj ten różo rozświetlacz. No różyk moim zdaniem dzisiaj bardzo ładnie wygląda. No a jeżeli chodzi o ten rozświetlacz, no to trochę jakieś takie widzę niedociągnięcia tutaj. Ale no z daleka wygląda bardzo ładnie. Chociaż po przypudrowaniu chyba jest w porządku. No na pewno przepięknie błyszczy.
I tak sobie patrzę i myślę, że chyba nie ma co się czepiać tego rozświetlacza, wiecie? Bo rzadko się zdarza, żeby coś tak ładnie błyszczało. Ostatnio z rozświetlaczy kremowych fajnie też po przypudrowaniu błyszczał ten rozświetlacz z Bell Hypoallergenic, który Wam podepnę, test Wam podepnę. I tam jak nałożyłam bardzo dużo, to on się wręcz nawet zważył, więc tam ta ilość też zaważyła. Natomiast tutaj może być ta sama sytuacja. Wczoraj mogłam trochę za dużo też nałożyć, natomiast bardzo ładnie błyszczy. No i to jest duży plus, bo tak ładnie wyglądający błysk, który można też zbudować na taki no, dosyć mocny, jak na kremowy rozświetlacz, no to nie jest po prostu to cięte. To nie jest po prostu to częste. Bo zazwyczaj nakładam te rozświetlacze i po prostu nic nie widać. No tak było na przykład przy tym rozświetlaczu z Maybelline Sunkisser.
który też muszę gdzieś tam puścić dalej, no bo dla mnie to jest za mało. Natomiast tutaj no bardzo ładnie to wygląda, więc ja jestem chyba na tak jednak, tak jak sobie pomyślę, bo jednak mówię, z daleka to i wczoraj też bardzo fajnie wyglądało. Więc no na razie to on tutaj wygląda bardzo ładnie z daleka i no i błyszczy, no i to jest dla mnie duży plus. Bo z takich błyszczących rozświetlaczy, <laughs> ładnie błyszczących, dosyć mocno błyszczących, a kremowych, no to właśnie był to ten rozświetlacz, który dzisiaj testujemy, ten od Bell, no i Charlotte Tilbury, no ale Charlotte Tilbury kosztuje dużo, dużo więcej. Więc tutaj myślę, że chyba nie będę się ostatecznie czepiać, bo rzeczywiście no błyszczy i wygląda ładnie z daleka. A tak jak Wy też czasami piszecie, że no nikt nie przygląda się aż tak z bliska, jak na przykład tutaj Wam pokazuję na makro. Natomiast jeżeli weźmiecie sobie blisko bardzo gdzieś tam to lusterko, no to jakieś tam niedociągnięcie zobaczycie. No mam wrażenie, że trochę to w pory wchodzi może bardziej. Natomiast może być to kwestia mojej skóry w tym momencie. Więc generalnie uważam, że jest w porządku. No róż też mi się podoba. Fajny jest ten delikatny właśnie taki poblask tego blasku, błysku. Więc no podoba mi się to. Podoba mi się to, bo na przykład też tutaj testowałam te Sunkissery i aż tak blasku nie było widać jak tutaj. Tu naprawdę fajnie to widać. No nie jest to jakieś takie bardzo mocne, jak wiecie, w przypadku róży rozświetlających, na przykład od Rare Beauty czy Maxineczki, ale delikatny ten blask jest widoczny i coś się dzieje, coś fajnego. Więc ja tutaj też jestem, myślę, że na tak. I dokładam sobie jeszcze tusz do rzęs i zdjęłam sobie teraz nadmiar tuszu ze szczoteczki. I zobaczymy, czy uda mi się osiągnąć ten efekt przy jednej warstwie co wczoraj. Jak pierwszy raz wynurzyłam tę szczotkę i tak. Zobaczcie, jak przepięknie te rzęsy są rozczesane, a delikatnie podkreślone. Powiem Wam, że coraz bardziej mi się ta maskara podoba. O, taki totalnie delikatny efekt, ale pięknie rozczesanych rzęs. No, podoba mi się to. Taki właśnie delikatniejszy efekt, ale takich pięknie rozczesanych rzęs. Myślę, że można się jeszcze tutaj pobawić na końcach i trochę je wydłużyć, tak. Teraz już coraz też bardziej się pogrubiają, bo jednak pomimo tego, że zdjęłam nadmiar, no to jednak dokładam tutaj trochę tego produktu. Ale i takie gęste się wydają te rzęsy, no powiem Wam, że podoba mi się coraz bardziej ta maskara. I też jedna osoba mnie zapytała wczoraj, co to mam za tusz do rzęs na oczach. I ja mówię takie, chyba jednak całkiem niezły ten tusz jest. No zobaczcie. No wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Takie są gęste te rzęsy. Znowu sobie zdejmę nadmiar. I przechodzę do drugiego oka. No L'Oreal generalnie wydaje mi się, że umie w tusze.
Panorama mnie zachwyciła, teleskopik też był fajny. Jeszcze na początku z tą śmieszną szczotką. Ale panorama jeszcze fajniejsza była. No ale wyszła też o wiele później, więc też marka i to wszystko się rozwija. Widziałam, że teraz jest kolejna wersja panoramy w takim czarnym opakowaniu. O. I sobie tutaj pracuję tą maskarą. No powiem wam, że mi się podoba ten tusz. Podoba mi się. Jak na moje rzęsy takie średnie, to wydaje mi się, że jest naprawdę fajnie. Tylko wiadomo, stacjonarnie trochę drogie są te kosmetyki, online trochę tańsze, ale nadal jest to troszkę wyższa według mnie ta półka cenowa drogeryjna, o. Chociaż teraz te ceny tak rosną, że nawet te tanie marki <laughs> są dosyć drogie. No, w każdym razie tak się to prezentuje. Na pewno po prostu ta marża jest niższa w drogeriach online na te marki typu L'Oreal, Maybelline, więc generalnie można kupić troszeczkę taniej niż w Hebe czy w Rossmannie. No i tak się to prezentuje. No generalnie ja jestem zadowolona. Patrzę jeszcze, jak to wygląda tutaj w lusterku, ale wydaje mi się, że jest w porządku. I dokładam sobie jeszcze ten błyszczyk. No mówię, fajny. Podoba mi się, ten kolor mi się podoba, uczucie na ustach mi się podoba. No tylko piecze. No jakoś tak mówię, nie przeszkadza mi to pieczenie, ale pomimo wszystko w ciągu dnia, w ciągu jakiegoś takiego robienia makijażu dziennego sięgam raczej po to, co mnie nie piecze. Dajcie znać, czy też tak macie, czy jednak lubicie to pieczonko. <laughs> Ono się pojawia po chwili. Jeszcze teraz tego nie czuję. No ale tak jak mówię, efekt mi się podoba i kolor też. Więc generalnie fajnie. No i samo opakowanie też jest bardzo ładne, tylko no wiadomo, ta skówka się tutaj brudzi, jak dotykamy dłońmi. No nic, tak to się prezentuje. Widzimy się za kilka godzin, ale chyba mniej więcej już wiem, co myślę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało po kilku godzinach i wszystko sobie podsumujemy. Ok, widzimy się na podsumowaniu po kolejnych kilku godzinach. I powiem Wam tak, róż jest nadal widoczny, rozświetlacz też. Więc, no ten rozświetlacz w porównaniu z Glowtionem, który też testowałam jakiś czas temu, no to to jest czad, bo Glowtion nałożyłam milion warstw i nie było widać nic. A tutaj naprawdę fajnie to wygląda, więc gdzieś tam przychodzi mój test i nawet będę po niego sięgać. Tylko właśnie trzeba nałożyć mniej i fajnie doklepać. I wtedy będzie w porządku, moim zdaniem. Mógłby być jeszcze taki, wiecie, rozświetlacz, który jeszcze fajniej tak gładko wygląda, ale mówię, tak jak patrzę na siebie w lusterku z pewnej odległości, a nie z takiej odległości, no to nie widzę, że gdzieś tam mogło być jeszcze troszeczkę lepiej. Więc fajny. Ten różorozświetlacz też jest w porządku. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o pigment, to tutaj jest ok, można sobie budować, można zrobić troszeczkę mocniej, troszeczkę lżej. Fajnie, że mamy ten delikatny błysk, tak wiecie, no gdzieś tam na wiosnę to fajnie to wygląda. Nie jest jakiś turbo mocny, ale coś tam widać.
Więc generalnie w porządku, taka żelowa bardziej konsystencja. Czy są lepsze? No są lepsze też róże. Natomiast z takimi drobinkami to mam mało. Ale kremowe róże lepsze są. Natomiast jak ktoś by chciał właśnie coś takiego błyszczącego kremowego, to jak najbardziej można tutaj w tę stronę pójść. Tusz też mi się bardzo podoba. Tusz to akurat ma szansę być w ulubieńcach tego roku, bo naprawdę bardzo mi się podoba Paradise Big Deal. O, ja mam ten tusz Paradise, to w sumie jego też testowałam. To nie, no trochę tych kosmetyków L'Oreala potestowałam ostatnio jednak. Bo ten tusz Paradise zwykły, jak dobrze pamiętam, też testowałam i też był w porządku. Może sobie zrobię jakieś porównanie po prostu na dwóch stronach. Więc generalnie w porządku. No i ten olejek też mi się podoba, jeżeli chodzi o design i to, jak wygląda na ustach. No tylko mówię, właśnie on delikatnie sobie tutaj piecze, ale to nie jest jakieś turbo, turbo mocne. I to uczucie na ustach mi się podoba i też ten kolor fajnie wygląda. No i też całkiem nieźle się trzyma jak na taki olejek i ten kolor się generalnie fajnie nawet trzyma. Więc no, w sumie jestem zadowolona. Tak jak po tym pierwszym użyciu, no to ten rozświetlacz trochę tak byłam, o, czemu to tak wygląda? Tak dzisiaj jest lepiej, więc po prostu trzeba uważać, ile się tego nakłada. A palcem myślę, że też będzie fajnie się nakładał. Więc generalnie jestem tutaj bardzo zadowolona z tym, że ten tusz, no to tak pod hit by mi po prostu podchodził, bo jednak bardzo mi się podoba. W ciągu dnia też to, jak wygląda, nic się nie osypuje, więc jak najbardziej. Więc generalnie cieszę się. Bałam się, że będzie lipa, a tak generalnie wszystko jest w porządku. No tak jak mówię, tutaj mogło być jeszcze idealniej, tak gładko na skórze, natomiast to, jak ładnie świeci, jak wygląda, no to jest duży plus. I powiem Wam, że bardzo mi się design tych kosmetyków ogólnie podoba. Ładnie to gdzieś tam wygląda. Więc fajnie. Cieszę się, że kupiłam, że przetestowałam i gdzieś tam pewnie będę sprawdzać, co tam jeszcze nowego wyjdzie. Jestem ciekawa, co Wy myślicie. Wiadomo, są tańsze kosmetyki, równie dobre albo jeszcze fajniejsze, no ale po prostu patrzę na to, co tutaj mam i generalnie uważam, że jest w porządku. Jestem ciekawa, co Wy myślicie, także piszcie w komentarzach, a na dziś to już wszystko i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!